Co łaska, czyli ile? To pytanie, które rozbudza wyobraźnię i które jest często powodem dyskusji przy różnych rodzinnych spotkaniach, bo w tym kościele ślub kosztuje tyle, a za pogrzeb trzeba zapłacić tyle, a tutaj ksiądz powiedział taką wysokość, tu nie wziął wcale pieniędzy. Jestem przekonany, że w ogólnym rozrachunku, w ogólnym obrazie na pewno jest więcej postaw takich, że jest właściwe podejście do ofiar w Kościele, ale niestety zdarzają się przypadki i trzeba powiedzieć, że są to przypadki niedobre, skrajne, patologiczne nawet, które wykrzywiają obraz Kościoła i sprawiają wrażenie, że pieniądze w Kościele są najważniejsze. Otóż trzeba jasno i wyraźnie powiedzieć, że prawodawca kościelny jest tutaj precyzyjny i wielokrotnie w wielu miejscach przypomina, że za udzielanie sakramentów nie wolno pobierać opłat. Natomiast zezwala na pobieranie ofiar, które są zupełnie czymś innym, chociaż zaczynają się również na literę O, ale jak to ofiara zależą od ofiarodawcy. Niekiedy ludzie pytają, proszę księdza, no ale ile? Tyle, ile pani uważa, jest to ofiara. No ale ile? Ofiara zależy od ofiarodawcy. Myślę, że jest to właściwe podejście. Trzeba powiedzieć, że Kościół pozwala na zbieranie ofiar także przy okazji sprawowania sakramentów, ale także sakramentaliów, a jednym sakramentalium jest pogrzeb, czy też z okazji innych celebracji liturgicznych, czy też przyjmowania ofiary za intencję mszalną, która jest co do zasady utrzymaniem duchownego, który sprawuje tę mszę świętą. Natomiast ofiary, po co w ogóle je składać, jeśli jesteśmy w kancelarii parafialnej, w zakrystii, przychodzimy po jakiś dokument do kancelarii, czy wprost właśnie składam ofiarę z okazji sprawowania sakramentu ślubu, czy pogrzeb, czy chrzest. Te ofiary mają się przyczynić do realizacji celów Kościoła, czyli prowadzenia kultu Bożego. Wszystko kosztuje. Także nawet te przysłowiowe świece, czy prąd, czy gaz, dzisiaj jesteśmy tego szczególnie świadomi, za coś trzeba ten Kościół utrzymać. Kościół w Polsce utrzymuje się z ofiar wiernych. W większości zresztą krajów utrzymuje się w ten sposób, gdzieniegdzie są to pensje, czy są też podatkowe odpisy, ale generalnie ta ofiarność wiernych, którzy od początku tak było, składali na swoją wspólnotę. Kiedyś ludzie przynosili płody ziemi, dzielili się tym, co mieli. Pierwotni chrześcijanie przynosili To, co wytwarzali, czy przekazywali nawet ziemię, majątki na rzecz Kościoła, nie jest to rzecz nowa. My dzisiaj pewnie posługujemy się gotówką, a jeszcze częściej kartą płatniczą, ale ofiarność i ofiary to tutaj się nie zmieniło. Natomiast co jest istotne i co prawodawca kościelny bardzo mocno podkreśla, nie wolno w żaden sposób warunkować udzielenia sakramentu od wysokości złożonej ofiary, czy też w ogóle od złożenia ofiary. Taka sytuacja jest w prawie kanonicznym bardzo prosto nazwana. To jest kupowanie, sprzedawanie sakramentów, czyli symonia. Przestępstwo, które jest karane bardzo surowie w prawie kanonicznym. Czy też inna postawa, kiedy prawodawca mówi wprost, że od ofiar mszalnych należy odsunąć wszelkie pozory transakcji lub handlu. Kanon 947 się kłania. A zatem naruszenie tego zakazu przez duchownego również zagrożone jest karą cenzury, czy też inną sprawiedliwą karą. A zatem nie może być to warunek sprawowania sakramentów. Jednocześnie wierni też muszą pamiętać, że Kościół to nasze wspólne dobro. Wszyscy jesteśmy za niego odpowiedzialni, wszyscy jesteśmy także odpowiedzialni za jego utrzymanie. W 2014 roku zostały na nowo sformułowane przykazania kościelne, mamy ich 5 i ostatnie z nich, piąte, mówi o tym, że jednym z przykazań kościelnych jest troska o potrzeby wspólnoty Kościoła. Ta troska właśnie przejawia się w składaniu także ofiar przy różnych okazjach. Jedno jest ważne. To ma być środek, nigdy cel i nigdy istota naszego duszpasterstwa.